Od wybrania Jacka Piotrka Zbonikowskiego na fotel dyrektora Domu Pomocy Społecznej w Kowalu minął już rok, a w sprawie jego uprawnień głos zabrało m.in. Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, które uznało, że może on pełnić tę funkcję. Jednak radni opozycyjnego wobec rządzącej powiatem koalicji ugrupowania ponad podziałami wciąż uważają, że dyrektor nie ma odpowiednich kwalifikacji. Dyrektor uważa, że kierowane przez opozycję wnioski o kontrolę motywowane są względami osobistymi i pobudkami politycznymi.
Chciałem się zająć tylko i wyłącznie sprawami gospodarczymi, sprawami organizacyjnymi Domu Pomocy Społecznej w Kowalu. No ale szczególnie jedna gazeta nie daje mi spokoju. Tutaj ciągle jest rozpisywana sprawa posiadanych przeze mnie kwalifikacji, choć tą sprawą już wojewoda zajmował się w ubiegłym roku na wniosek klubu radnych Platformy Obywatelskiej i klubu Ponad Podziałami. Ta sprawa była rozpatrywana.
I wówczas nie było żadnych wątpliwości, że ma pan kwalifikacje.
I wówczas otrzymaliśmy pismo, zarówno starosta, jak i ja otrzymałem pismo do wiadomości, że nie ma podstaw prawnych do odrzucenia podjętej uchwały powołującej mnie na stanowisko dyrektora Domu Pomocy Społecznej.
Atmosfera niepewności wokół dyrektora męczy zarówno pracowników DPS-u, jak i mieszkańców. Wszyscy podkreślają, że są bardzo zadowoleni z pracy Piotra Jacka Zbonikowskiego, chwalą panującą w DPS atmosferę, wykonane za kadencji dyrektora remonty i udogodnienia. Cieszą się ze zrealizowanych w ostatnich miesiącach inwestycji, które znacznie umiliły wypoczynek w ogrodzie Domu Pomocy Społecznej.
My z punktu widzenia osób niepełnosprawnych korzystających z usług organizacyjnych dyrektora jesteśmy nim zachwyceni, więc to cały bałagan jest nam niepotrzebny.
Dyrektor jest bardzo wspaniałym człowiekiem, bardzo opiekuńczym, dba o nas, stara się, byśmy mieli wspaniałe warunki domowe, bardzo dobra opieka, bardzo dobry personel, a dyrektor naprawdę jest bardzo dobrym, wspaniałym człowiekiem.
Dyrektor jest bardzo dobry, dużo dla tego domu zrobił.
Jeśli idzie o personel, to atmosfera jest bardzo przyjazna, bardzo ludzka.
Pracownicy zgodnie przyznają, że woleliby skoncentrować się na bieżącej pracy i realizacji dalekosiężnych planów rozwoju DPS, niż martwić się, że zajdą wpływające na kształt domu zmiany kadrowe.
Dyrektor bardzo dużo zrobił tutaj. Różne imprezy, zresztą można to zobaczyć w internecie, na stronie internetowej.
Jestem bardzo zadowolona z przyjścia nowego szefa. Pracuje się naprawdę bezstresowo, sympatycznie i takie zamieszania różne nie są nam potrzebne z zewnątrz.
No teraz jest bardzo dobrze. Życzę wszystkim innym pracownikom, żeby choć w jednej tysięcznej mieli tak bardzo i wspaniałego dyrektora, tak jak my teraz mamy.
Dyrektor uważa, że podgrzewana przez nieprzychylne mu media drukowane atmosfera wokół jego rzekomego braku kwalifikacji wyrządza wiele szkody. Jednak opozycja jest przekonana do swoich racji.
Ponieważ wychodzimy z założenia, że wszystko powinno odbywać się w granicach prawa. Sytuacja, która zaistniała w W trakcie konkursu była sytuacją niedopuszczalną, co właśnie potwierdziły służby Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej oraz służby wojewody. Nie mówimy, że pan Zbonikowski jest złym dyrektorem, nie nadającym się na to stanowisko. My mówimy o tym, że i podkreślamy to, że wszelkie procedury powinny być prowadzone zgodnie z przepisami prawa. Było podejrzenie, że tutaj nastąpiło złamanie procedur, stąd wniosek o ponowne przeanalizowanie sprawy. Tu nie chodziło o przeprowadzenie kontroli czy też wysunięcie jakichkolwiek zarzutów przeciwko panu Zbonikowskiemu. Chodziło to tylko i wyłącznie o to, żeby odpowiednie służby, które mają do tego kompetencje, zbadały, czy całość postępowania konkursowego w sprawie Domu Pomocy Społecznej w Kowalu została przeprowadzona zgodnie z prawem.
Na początku miesiąca Wydział Polityki Społecznej Kujawsko-Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego na wniosek Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej ponad podziałami przeprowadził w DPS kontrolę. Z protokołu wynika, że Piotr Jacek Zbonikowski nie spełnia jednego z wymogów stawianych osobom pełniących stanowisko kierownicze w Domu Pomocy Społecznej. Chodzi o trzyletnią praktykę na takim lub podobnym stanowisku. Co ciekawe, kilka miesięcy wcześniej wojewoda kujawsko-pomorski uznał, że dyrektor spełnia te wymogi. Taką opinię wydał dyrektor Wydziału Nadzoru i Kontroli m.in. na podstawie opinii Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, kiedy radni Platformy zaskarżyli uchwałę zarządu powiatu w sprawie powołania Jacka Piotrka Zbonikowskiego na to stanowisko. Na jakim etapie jest więc sprawa i czemu dwa wydziały tego samego urzędu mają odmienne zdanie w tej kwestii? O to zapytaliśmy rzecznika prasowego wojewody Bartosza Michałka. Odpowiedział, że sprawa jest w toku. Była kontrola, trwa postępowanie, stwierdził rzecznik, zapewniając, że po jego zakończeniu udzieli obszerniejszych wyjaśnień.